Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Maciej, a to jest pierwszy odcinek z gry. Jezu, jak to był Rise of the Tomb Raider? Wait, bo nie pamiętam. <laughs> Tak, Rise of the Tomb Raider. <laughs> Tak, kolejna część. Dobrze zrównoważony poziom trudności, ułatwiający celowanie podczas walki jest wyłączone, wrogowie mają zwykłą ilość zdrowia i zadają normalne obrażenia. Bardzo poproszę. Ah. Lecimy. Jezus Maria.
Co sprawia, że chcemy przekraczać granice ludzkiego poznania, zapuszczać się w nieznane?
<laughs> A. Jak mówiłem wczoraj w Mirku, już zrobione. Będzie super.
Jako dzieci kwestionujemy otaczający świat, uczymy się, ale stopniowo zatracamy umiejętność dziwienia się.
Zaraz będę musiał włączyć napisy. <laughs>
Ale nie wszyscy. Są odkrywcy, poszukiwacze prawdy. To właśnie ci pionierzy kształtują przyszłość całej ludzkości.
Mhm. Co tam, Lara, porabiasz na tej mroźnej górze?
Nasza ekipa ma już dość. Nic nie przekona ich do zapuszczenia się w te góry.
Gdzieś tam jest zaginione miasto.
No dobra.
Przed nami niezła wspinaczka.
Nie poddam się.
I będzie znowu nauka sterowania najprawdopodobniej.
Powinieneś tu zostać z ekipą.
Nie ma mowy.
<laughs> Jezus Maria, jak ja się cieszę, że kolejna Tomb Raider w tym roku. Nie no, powinniśmy zakończyć Tomb Raidery. No zostaną tylko te stare, stare Tomb Raidery. To jest druga trylogia, jaką robię.
Jeszcze trochę. Zaczekaj na widok, Laro. Złap moją rękę.
Drugiego Tomb Raidera, jak to się robi remake'a fanowskiego.
Dzięki.
Jest szansa, że zdążą go zrobić <laughs> do
Spójrz na to.
Wspaniale. Ale zsuwający się ze szczytów śnieg to zły znak.
przyszłego roku. Mała. Mm, dobra. To szybkie. Tak. E, poproszę napisy. I będzie git. Szczyt góry. Wejdź na szczyt góry.
Szlak prowadzi na górę. Ze szczytu będziemy mieć świetny widok na dolinę.
Dobra, możemy trochę zwolnić?
Tak, zgadza się. Nie, nie możemy.
Ten wiatr jest obłędny!
Nie możemy się zatrzymywać!
A, nie jest taki zły jak u Himiko.
Hej, nawet jeśli nic tam nie znajdziemy, pamiętaj, że twój tata byłby z ciebie dumny.
Wiem. Mam jednak co do tego dobre przeczucie.
Zgadza się. Jezu, ślady stóp na śniegu zostawiamy.
Niech to.
Wszystko w porządku?
Straciłam równowagę. Nic mi nie jest.
Dasz radę, Lara, wierzymy w ciebie.
Nie, Lara!
Dawaj.
Mało brakowało.
Laro! Wszystko w porządku?
Tak, nauka sterowania. <laughs>
Tutaj jestem!
Zejdę tam po ciebie!
To jest znowu Jonah.
To zbyt niebezpieczne! Dam radę wspiąć się na górę!
Jesteś pewna?
Zostań tam!
Jo. I teraz korzysta z dwóch czekanów, nie z jednego. Ej, chciałem to zrobić trochę lepiej, ale no nie wyszło, nie wyszło. My tu jesteśmy po prostu bogami parkura, nie zapominaj.
Muszę przeskoczyć!
Fate się nie upywa.
W porządku.
Chociaż u Fate to był widok z pierwszej osoby.
Mam cię.
Dzięki, Jonah.
Niech cię, Laro.
Mam wrażenie, że zmienił kolor skóry w międzyczasie, wiecie?
Pytaliśmy kiedyś o zamarł. Nic ci nie jest?
Nie.
Takie tyci, tyci przeczucie.
Idziemy.
Najlepsze, że to ogrywamy jeszcze ze Steam, a następną część najprawdopodobniej będę już ogrywać z Epica, bo nie chcę za bardzo płacić za coś, co mam na Epiku.
Chyba musimy przez nią przejść.
To już sobie kupiłem tak, pomimo tego, że mam na Epiku e, później. Ale to jest marnowanie pieniędzy.
Nie jest źle.
Sorry, ale tak prawda.
Jeśli się pogoda, możemy zaszyć się w tej jaskini.
Ja.
Naprawdę myślisz, że znajdziemy to zaginione miasto?
Wiem, że mnie trochę ponosi, ale ten stary tropiciel mówił, że widział w tych górach ruiny.
Powinniśmy. Miejmy nadzieję, że nas nie okłamał. Ale nadal to się nie ma co do Himiko Moko. Do wiecznej królowej.
Burza jest coraz bliżej. Mamy nie więcej niż dwie godziny.
To powinno wystarczyć. Jesteśmy już prawie na szczycie.
A jak masz zamiar zejść przed tą burzą? Powiesz mi, Lara?
Co ty myślisz?
Jesteśmy już blisko Johna. Czuję to. Jeszcze chwila i będziemy na szczycie.
Chociaż tyle, że miniaturę sobie przygotowałem te pół roku temu.
Zobaczymy, co tam jest.
<laughs> Jedyny plus tej sytuacji, wiecie? Że miniaturę mam już gotową. <laughs>
Podłoże wygląda dość stabilnie, ale Trzymaj się blisko ściany.
Dobra.
Nie ma problemu. Słyszę, że jest dźwięk przestrzenny, to sobie założę drugą słuchawkę, wiecie?
Teraz czeka nas wspinaczka.
Uważaj na spadający lód.
Nie ma problemu.
Jesteś gotowy?
Do dzieła! U, pełno tu poluzowanych lodowych odłamków.
Powoli i spokojnie. Trzymajcie się mnie.
Trzymajcie się, przecież jest tylko Johna.
Uważaj!
O niech to!
O mały włos!
No. Trzymajcie się. Trzymajcie się, Lara Croft. Tylko Johna za tobą idzie. A ludzie mają się trzymać. Super. To co, uważasz nas jeszcze za osobę, która powinna się trzymać?
Nie, nie, nie! Jonah! Trzymaj się!
Nie. Przypnę mocniej do ściany. Dasz radę przeskoczyć?
Dam radę!
Cholera! Chyba nie dam rady przeskoczyć.
Zostań tu! Wezmę linę i przymocuję ją na szczycie!
Dobra, poluzuję trochę.
No, to by się rozwaliło jeszcze pod twoim ciężarem, wiesz?
Jeszcze trochę, Laro. Dasz radę.
Jo. Co za burza! Ha. Serio, na to było to wyczekiwanie teraz? Uuu. <laughs> Są ruiny.
Jonah! Udało się! Widzę ruiny! O Boże.
Lara! Cholera! Macie. Mam! Lara! Słyszysz mnie?
Kolejna gra i kolejne urazy zbiera Lara. No nie wiem.
Podciągnę cię! O kurwa!
Nie przejmuj się nami.
O tam! Szybko! Przerzuć mnie na drugą stronę!
Dobra, zaczynam. Cholera. Dłużej cię nie utrzymam. No dalej, Laro! Nie!
O szlak.
Laro! Nie utrzymam cię! Lina się ześlizguje!
Dobra, daliśmy radę.
Wspinaj się, wspinaj się!
Wspinam się! Tylko jesteś nade mną, to jakim cudem ja teraz mam linę do domu?
Cholera jasna! Rusz się!
Zawróć, Johna! Znajdź schronienie!
Dobra, dajemy radę, dajemy radę, damy radę, damy radę. Dasz la radę, Lara! Zawsze dajesz. Do ruin samolotu! Żaden kamień mi nie straszny. Dobra, dałaś radę, trzymasz się? Trzymasz się. W poprzedniej części to by nie wyszło. Ej, kozak. Crystal Dynamics, uwielbiam was. Takie coś ogarnąć. Uff. Kocham. <laughs> Kolejne przygody Lary Croft i Macieja D. <laughs> I Batmana. Jakbym mógł zapomnieć o Bruce Wayne'ie dwa tygodnie wcześniej. No. Londyn. W Londynie się szlajałaś. I co tam robiłaś ciekawego?
W życiu najgorsze jest to, że tak szybko się kończy. Starzejemy się, marniejemy, umieramy.
Himikomoko.
Co po nas zostaje? Kości, proch.
Egipt.
A co z duszą?
Syria.
Czy wznosi się ponad naszą doczesność?
To są notatki ojca Lary?
Wierzę, że tak.
Lorda Crofta?
Prawda kryje się w wielu mitach i legendach. Prawda niedostępna dla nauki, będąca czymś głębszym. Kluczem do życia wiecznego.
Chyba znalazłem następny fragment układanki. Jednak nie jestem jedynym poszukiwaczem. Ktoś mnie śledzi, obserwuje każdy krok. Teraz już wiem, że to Trójca.
Trójca?
Pradawna, bezwzględna sekta chcąca przejąć kontrolę nad przyszłością ludzkości. Muszę działać ostrożnie przez wzgląd na moją rodzinę. Gdyby coś stało się Larze albo Anie, nigdy bym sobie nie wybaczył.
Mm, to był jakiś włamywacz. I co dalej zrobisz, Lara?
Lara! To ja!
Anna! O mój Boże, przepraszam.
Okej.
Co ty tu robisz?
Brukowce znowu się do ciebie dobierają, więc przyda ci się towarzystwo.
Kolejne kłamstwa. Śledził cię ktoś?
Śledził? Oczywiście, że nie. O co tu chodzi?
Wydaje mi się, że znalazłam grobowiec.
Chyba żartujesz.
Mit o proroku okazał się prawdą.
Nie?
Tata miał rację.
Laro, twój ojciec był chory.
Nieprawda. Był bliski wyjątkowego odkrycia, zdobycia konkretnych dowodów na istnienie nieśmiertelnej duszy.
Kochałam Richarda i mogłam zostać jego żoną. Życie go jednak złamało. Nie chcę patrzeć, jak idziesz w jego ślady.
No nie mów tak.
Ale Ano, on się nie mylił. Mylili się wszyscy inni. Grobowiec jest w Syrii.
W Syrii? Mój Boże, Laro, nie! To szaleństwo! Zajmij się własnym życiem. Wróć do domu.
Ma całe przekrwione oczy.
Wiesz, że nie mogę tam wrócić.
Ale ta obsesja zniszczyła twojego ojca.
Widziałam coś. Coś, czego nie potrafię wyjaśnić.
No.
Teraz rozumiem, co działo się z tatą.
To tylko legendy.
Nie.
Bzdury.
W każdej legendzie jest ziarenko prawdy.
Nie idź w jego ślady.
Albo całe morze ziaren. <laughs>
Tylko to ma teraz dla mnie sens. Znajdę grobowiec proroka Ano.
No, nice. Nice. Też chciałbym go znaleźć, wiesz? Chyba ci w tym pomogę.
Hej, właśnie wjeżdżamy w strefę wojenną. Na pewno wiesz, co robisz.
Ja.
Jesteśmy blisko. W kanionie przed nami powinna być oaza.
Tracisz tylko czas. Nic tam nie ma.
Po prostu jedźmy dalej.
Ty płacisz.
Coś tu nie gra.
To e, tylko lokalna milicja.
Powiedziałeś o mnie komuś, tak?
Zapłacili więcej niż ty.
Ty skur...
Jasna cholera!
Przez swoją chciwość stracisz życie.
Nie było mowy o strzelaniu.
Zabierz nas stąd!
Cholera! Cholera!
No i co teraz zrobisz?
Słuchaj.
I kto teraz wykorzysta twoje usługi? Skorzysta z twoich usług, no? Powiesz mi? Jak sprzedajesz swoich klientów. A jeszcze tutaj miała jednego czekana. Haha. Głupi nie jestem. Używa czekana od Rota. Północno-zachodnia granica Syrii.
Nie ma odwrotu. To musi tu być.
Poszukaj ruin wśród urwisk. Kuźwa, naprawdę. Za każdym razem, kiedy się wcielam gdziekolwiek w Larę Croft, ona ma jakiś uraz.
Tata wspominał o tym w swoim dzienniku.
Ponoć grobowiec proroka ukryto wśród skał nad jednym z zapomnianych miast. Według legendy jest tam oaza, w której złożono proroka na wieczny spoczynek.
Okej.
Dasz radę, Lara, wskakuj na górę. Żadna milicja ci nie straszna. Coś tu mamy.
Coś tu jest. Czyżbym trafiła we właściwe miejsce?
Jo, tylko dzięki atakowi. Gdyby nie ten atak, zrobiłabyś to później. O, masz pistolecik. Jak dobrze wiedzieć, że ona nadal nosi broń.
To jakaś inskrypcja. Nie bardzo wiem, co to może znaczyć. Ale to słowo.
Harag.
Prorok. To tutaj. Tata miał rację.
No, twój ojciec zawsze miał rację. Richard Croft. Inaczej zwany Lordem Croftem.
W porządku. Widać go tutaj. Dokonuje cudownych uzdrowień. W notatkach taty była o tym wzmianka. Hmm, to jest jakiś znacznik. Pismo jest bizantyjskie, ale nie jestem w stanie tego odczytać.
Dobra. Muszę lepiej znać Grekę, żeby móc odczytać. Rozumiem.
Tu widać, jak prorok przemawia do wrogiej armii. Przekonał ich do złożenia broni.
O, superanckie. O, grecki jest lepszy. Muszę na freski patrzeć.
Oto cuda, jakie czynił prorok z Konstantynopola, niesłusznie zamordowany przez zakon Trójcy.
Okej. Mam pierwszy poziom greki. Bardzo proszę.
Mój grecki zdążył już wprawdzie trochę zardzewieć, jednak tutaj chodzi o coś ukrytego w pobliżu. Znaczy te miejsca.
Dobra.
Uuu.
Przeprowadził swój lud przez pustynię, do oazy.
Dobra. Coraz lepszy grecki. Nic dodać, nic ująć. Będziemy musieli poznać wszystkie języki świata.
Ukryte wejście.
Bardzo ukryte, skoro je tak szybko znalazłeś, wiesz? I mi powiedzcie, że dronami tego nikt nie znalazł.
To niesamowite. Szkoda, że tata tego nie widzi.
O, i stro... trochę się lepiej skacze, mam wrażenie, czasami.
O nie, już tu są.
No.
Muszę tam wejść.
No, Lara daje radę. Lara to Zosia Samosia.
Zakon Trójcy ścigał proroka i jego lud, aż wreszcie doszło do starcia w ich ukrytej oazie.
No. Czy oni od początku wiedzieli, gdzie to jest? Walczymy z trójcą. Jeżeli... W sumie nie wiem, czy powinienem wykorzystywać materiał z filmu, czy nie. Ale w filmie yy, to ta prawniczka, która do nas przyszła, jest członkiem tej trójcy.
No świeć!
Mieli tam pana mnicha. Ile skorpioników. Dużo tych panów mnichów tutaj. Przeszukaj korytarzu grobowca.
Tutaj stoczono bitwę. Armia przeciwko pielgrzymom. Zakon Trójcy.
Tu coś mamy.
Synu, do zakonu Trójcy doszły słuchy, że wyznawcy proroka budują wielki grobowiec.
Okej, greckiego się troszeczkę nauczyliśmy.
Proroka zgładził zakon Trójcy.
Ja wam dam! Niewolnikami was uczynię. Niewolnikami powiadam wam.
Szlak. O mały włos.
Dobra.
Detonują ładunki, by wejść.
A ja już tu jestem.
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
Też nie za bardzo um- lubię pływać w urynie, wiesz? Teoretycznie był zapis, ale jeszcze kawalątek bym przeszedł, tak do trzydziestu minut nagrania, coś takiego dzisiaj. Wayne Laro! Dobrze wyszło. Ja wam dam, utopimy dziś bałwana. <laughs> Nie na mojej zmianie. Albo wiecie co?
Niesamowite.
W tym momencie dziękuję wam za oglądanie tego wspaniałego materiału. Do zobaczenia w kolejnym już wkrótce. Cześć i czołem. Hej!